No jasne.
<laughs>
Nie zdążyłem założyć, niestety.
Spoko, spoko. Ja się tak śmiałem też.
Ja dwie kule zdążyłem otworzyć, nie co ty robiłeś przez tyle czasu?
<laughs> Ładował mu się garaż.
Ale rozpierdziel.
Tak, ja mam trzydzieści F P S ów.
Spokojnie też.
No ja na szczęście gram w pełnych. Znaczy, to jest gra z PlayStation cztery, więc tak ma trzydzieści, ale...
Kto stoi na bramie?
Ej. Pawciu powiedział, że ma trzydzieści F P S-ów i prawie trafił do bramki.
Nikt nie stoi, dobra, to ja się cofam.
Chciałem powiedzieć, ale zapomniałem, że nie gram w C S A i nie ten przycisk wcisnąłem.
W C S-ach.
No bo gło-, głosówkę mam pod myszką, nie? W C S-ie.
Aha.
No, a tu zapomniałem, że byłem wyciszony.
O.
Dobra, Pawciu bramkarz. O, pff.
Sterowanie przy...
Ale trafiłem. <laughs>
Ma powodzenia.
Ach, prawie.
Odbiłem. No nie!
Dawaj, Pawciu, odbijasz.
O.
O, o, no, uuu, dajcie. Dziękuję. Wdzięczni jesteśmy za twoją... Szlak podbił to.
Oj.
Dobrze, Pawciu.
Bum, kurwa.
Fajnie.
Moja, o! Dajcie! <laughs> Jednak nie moja. O, co ja zrobiłem? Ale dobra zresztą. Idę po boost. Kurw.
O! Aj. Aj, aj, aj.
Podbijam!
Jak wszyscy przy piłce z tamtej drużyny.
Tak boosta powiem wam.
No właśnie, też muszę po jakiegoś pojechać bez lipa.
To jest...
Dobra, zabieramy im tę piłkę.
No, oni takiej prawie nie mają w tym meczu, biedacy.
Bardzo chciałbym. Ściana!
Nauczyłem się w miarę trafiać na tych ścianach, tylko że no, nie, nie leci piłka, w którą stronę chcę, ale przynajmniej w nią trafiam. <laughs>
To jest dobry początek. Sorry.
O, nice. Dobra, teraz do środka polecieć.
O! Myślałem, że będę ją strzelał.
Brakło wysokości.
Standardowo.
O, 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 o. To niedobrze, niedobrze, niedobrze. Jezus, za dużo jest ludzi. Te czwórki to jest taki chaos śmieszny. Wszędzie, gdzie się nie ruszę, to jest jakiś przeciwnik albo nasz. I w sumie to nie wiem, gdzie mam jakąś pozycję sobie zająć.
To wiadomo, czemu nie dodali rankedów w takim formacie.
Moja taktyka oportunisty jest absolutnie bezużyteczna.
Nie! O, obrona.
Uuu, prosto do bramki leci.
Nie. O.
U, dajcie. Dobra. Myślałem, że będzie w bramę.
O, o, mm. <laughs> Ja też chciałem tak zrobić. Ajajaj, trafił w piłkę. Czemu oni wszyscy trafiają w piłkę? <laughs> Na moim poziomie wczesnego golda nikt nie trafia w piłkę jeszcze.
O kurwa.
O, to leci do bramki, co? Nie.
Podanie! Jednak nie, bo, bo jest za dużo ich.
No jak jest ich trzech, to któryś musi trafić w piłkę, to w ogóle nie, ma, nie ulega wątpliwości.
Wow.
Oj.
No nie tę stronę skręciłem, kurwa mać!
Dobra, dajcie, zostawiam ci to.
Oj.
Sorry, Zardion.
No to ja cię uderzyłem.
Ja tak przepraszam z zasady.
Dobra.
O.
Strzelamy to. Kto strzelił? Papcio?
Ja.
Nie.
Nie, prawie weszło.
No, obronili to, ale leciała w bramkę.
No nie, to już jest hit.
Co ty? Dwa gole w czterdzieści pięć sekund do zrobienia, patrz to.
Już myślałem, że ja będę strzelał, dobra.
Jeszcze.
Fuck.
Lecie... Leciało na prostą.
Powiedziałem, że trafiam w bramkę i nie trafiłem w bramkę. Dobre, dobre podanie, tylko akurat byłem w powietrzu.
Weź, weź wyjdź trochę.
Ja? Czy on?
Wszy- wszyscy.
Patrz.
<laughs> Mamy dwadzieścia sekund. Generalnie możecie wychodzić.
Możemy się poddawać.
Obrona jest nam kompletnie niepotrzebna w tym momencie.
Nie będzie honorowego.
Ależ ty jesteś pesymistyczny, panie Zardionie.
No.
Ale było blisko.
Koniec.
Honorowego było blisko, nie że wygrania. A co tamta, tamta mapa jest jakaś zbyt szczegółowa?
pięć F P S więcej.
Tak.
Okej.
Ale żeście odbili.
Okay. Bo się szczerze mówiąc, to chciałem uniknąć, bo pomyślałem, że zrobię unik, żeby Pawcio to, to, to odbił.
Ja nie, nie dotknąłem.
Ale finalnie mi nie wyszedł nawet unik.
Jeszcze jak?
Ja zdobyłem właśnie połowę punktów z, mojej, z całego poprzedniego meczu. <laughs> Moich <laughs> pięćdziesiąt za obronę.
Bum, kurwa, nie macie.
O.
No.
Aż fuck, odbił mnie. Środek. O. To było, to był słaby środek, ale był.
O, ha, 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 ha.
Ajajajajajajajajaj. Brakło mi wysokości. Kurde, <laughs> dajcie się ruszyć, pany. <laughs> Byłem odbijany jak piłeczka w pinballu.
Co to miało być?
O, pff, ale podbił.
Czemu to ona się tak... What? Mi wyglądało, jakby w powietrzu to poleciało.
Pysne? Czego? Rosołu?
Nie no, jadłam jeszcze sałatkę.
Uuu, uu, kolorowo.
Ahaha.
Z czekoladą?
Ze wszystkim. Z miodem, z czosnkiem, z truskawkami, z musztardą, z <laughs> orzechami laskowymi, pomidorami i serem pleśniowym.
Ba!
O, busta by...
Naprawdę ze wszystkim.
Tak, dałam tam wszystko.
Panowie, nic się nie stało, nic się nie stało.
Tak, mu podałem. Oj.
Kurwa, no.
Ło, kurwa.
Wo, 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 wo. Wszystkie strzały się tu odbywają. Nie zgadzam się, nie zgadzam się na taki skill w tej grze, przepraszam bardzo.
Niebezpiecznie. Oj.
Oj, skasowany. O, no ale swoje zrobił.
No i gol.
<laughs> Swoje zrobił. Moja. O, no chyba, że jego, ale no to...
Uuu.
No kur...
Dobra.
To, to jest... To jest absurd.
Kto się nie poddał?
Nie wiem.
No to ty.
Nie, ja się poddałem.
A, Pawciu.
Chyba GENtl3r, bo ma motywację.
Ja zawsze mam motywację.
Ja już nie mam.
O no. Chcę tylko powiedzieć, że to nie poddanie się to nie byłem ja. Coś słabo wam idzie. No, nieprawda. Idzie nam lepiej <laughs> niż zwykle. Ty, ty jeździsz z karaluchem na dachu?
Polamy to. Tak. Specjalnie go kiedyś wziąłem, żebyś miał jakąś ciekawą reakcję, bo, bo ty uwielbiasz takie zwierzątka.
Yy. Yy. Będę upewnię się, że na ciebie nie spojrzę przez cały mecz, tak na wszelki wypadek. Yy. Kurde. Ale chciałem tam sobie pofolgować.
Ej, Poczta Polska poszalała, trzydzieści złotych zapłaciłam. Za trzy listy.
Serio?
Niepolecone. Takie zwykłe ze znaczkami.
Dżem. Odbijam. A, się za nisko.
Ale drogo.
No. Trzy dychy? Daj spokój.
Dychę za list. Wysłałam zaproszenie w ogóle.
Pojebane.
Zaproszenie? Co ty wysłałeś za zaproszenie?
Dobra, strzelamy to.
Ojej! Asysta. Brawo Zardion. Dzięki, dzięki. To ta flaga polska, widzisz? Mówiłem.
<laughs> Nie wiem.
Wysłałam do dziewczyn, które ja wpisałam na Messengerze.
No, do nich.
A kiedy ja mam się do nich zapisać?
Coś w tym jest.
Pani trudno.
Akurat z jedną sztukę mówię, to trudno.
Kurwa mać, no poważnie.
I tak pracownicy na wesele?
Tak.
<laughs>
Mam dobre stosunki.
Kurwa, lotnik.
Już się wyłożyć.
Tak. Życie łóżkowe jest bardzo ważne w związku. <laughs>
Mam nadzieję, że nie pracy. Niestety zatrudniamy fachowca samochodu.
Standardowo.
O nie. <laughs>
O, shit.
Aj, nie zdążyłem do tej piłki.
Jest. Mi się niebieski z czerwonym pomylił.
Próbowałem ją z pięćset razy do niej dojechać.
Na skillowe podbicie.
Ło, ten co kiwnął. Ej, ale oni umieją grać wszyscy, ja nie wiem. Bronią bramki <laughs> i w ogóle.
No to trzeba wszyscy atakować.
Noż kurwa mać!
Nie tam, o dobrze. Jest dobrze. Nie dobrze.
Dobrze, dobrze.
Bardzo źle.
Cze- czemu? Dla, ta piłka.
Bo to <laughs> miało gdzieś...
No bo Zardian.
No bo miała iść mocniej w lewo.
A, mog no, a mogłeś zostawić na GENtl3ra, by poleciała w, w lewo, a ty strzeliłeś, nie wiem w sumie gdzie.
Możliwe, że ja ją też trochę zakrzywiłem.
Nie, miała się nad, nad bramką, miała się przetoczyć, ale...
Możliwe, że jej trochę zakrzywiłem tor lotu. Przypadkiem. Ale myślałem, że to raczej ja powinienem tego dotknąć, więc na pewniaczku sobie jechałem po to. A, szwak. Dobra, ustawiam się, bo was tam jest trochę. Aj, podleciał nad bramkę.
Nie no, gdzie tam?
Nie, na jakich czterech stoi to w ogóle nie ma szans. Trzeba z jakiejś kontry grać na tych czwórkach, a my nie umiemy grać z kontry.
No to musicie pojechać tak jak na początku z nimi i wtedy jeden z nas strzeli, jak będzie pusto.
Oj. <laughs>
Tak jak wy z nimi się bawiliście, a ja im...
Znaczy pusta to ona nigdy nie bywa chyba.
Nie no, było wcześniej, kiedy ja strzelałem, bo oni wszyscy z wami byli, a ja po prostu strzeliłem na prosto. O.
O,
Nie, nie,
Oj, pusta.
no!
nie, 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 nie.
Jak my to odbiliśmy tak dziwnie? No spoko, spoko.
No, nie wiem.
Nie, może, może być głośno, mi to nie przeszkadza.
Zobacz na mnie.
Jak we czterech pojechaliśmy do piłki. To na pewno.
Ja też się minąłem z tą piłką, wydawało mi się, że ją odbiłem.
Miała...
No.
Miała polecieć do przodu.
Tylko przód się okazał w innym miejscu niż trzeba.
O. Kurwa.
To ta kamera wszystko. <laughs>
Spróbujmy tę grę prze- wygrać, jeżdżąc tylko tyłem. <laughs>
My nie potrafimy jej wygrać jeżdżąc przodem.
To było tak dobrze.
Może, nie wiem. Co teraz?
No. To chcecie, to jedźcie na te rankedy.
Griffinę.
Znaczy mi nie chodzi o rankedy, mi chyba bardziej chodzi, żeby zagrać po trójki.
No, no to mówię, że trójki będziecie grać. Na dno wyjdzie.
O, mam... O fuck.
Tutaj kolega się pytał o V R chata, czy gram. E... Zboostuję cię jeszcze fajnie.
Tak się robi, że jeden drugiego boostuje? To jest rzecz w tej grze?
Nie wiedziałeś o tym?
Nie.
Przecież tyle razy się odpychaliśmy nawzajem.
Ale myślałem, że to jest po prostu, że ktoś spierdolił robotę po prostu. <laughs>
Nie, po prostu jak dotkniesz kogoś tak, kropniesz w tył, no to tak przyspiesza cię gwałtownie, nawet jakbyś boosta nie miał.
No.
Yy, sorry. A, chyba to nie dobrze. Dobra, i tak tego nie wygramy.
Ale to nie zmienia faktu, że się będę starał do końca, żeby chociaż, nie wiem, jakoś skilla sobie potrenować do końca. O, pa Pawciu! Agresywnie.
Po prostu starałem się w piłkę trafić.
GENtl3r, stań na chwilę w miejscu. Pokażę ci. Patrz.
Ma być.
Hej. Znaczy jakoś tak, no nie, trzeba w tył kropnąć i...
Zostałem ruszony definitywnie.
Dobra.
No to było, to było raczej do przewidzenia, jak ich było czterech, a ty mnie pchałeś w tym czasie na drugiej bramce.
Czwórki to jest zbyt chaotyczny tryb dla mnie.
No. Nie no, jakbyśmy sobie czytali w myślach.
A ciekawe, czy tutaj się faktycznie... Ciekawe, czy to faktycznie da się umieć grać te czwórki, czy...
Da się, wystarczy być dobrze zorganizowanym, w miarę dobrze ogarniać grę. Taktycznie podejść. Jak Dajcie dawał sobie radę na nas, kiedy my na...
G G. Dzięki Yahoo.
Pawciu nie żyje.
Żyję, kurwa, przecież się odzywam.
On...
<laughs> Matko, wy wszyscy powinniście co najmniej wziąć jakiś uspokajacz.
Pa Pawciu w międzyczasie sobie...
Weźcie sobie, wypijcie meliskę czy coś.
Mi już się skończyła woda z melisą. Miałem tu taką herbatę z Biedronki. No i herbatę, boże, zwykłą wodę.
Możemy zagrać jeszcze jedną, ale potem faktycznie możemy się...
A nie, dał, dał już prywatny.
O! Dwa na dwa. Czy jeden na cztery, czy jeden na trzy.
Do, do kogo mam iść? Do Pawcia?
A nie wiem jak to.
Idę do Pawcia, niech będzie dwóch skillowych kontra dwóch amatorów.
Dobra.
E, aha, geometria.
Ja, że, że ty czekaj, to ja, że ja niby jestem skillowy drugi?
E, oczywiście.
Że nie.
Geometria.
Dziękuję, dziękuję za podlizywanie się, ale obawiam się, że to pewne nadużycie w stosunku do mnie. To się liczy jako strzał na bramkę?
No ja pierdolę, no przecież to jest jakiś scam.
Myślałem, dajcie, że to dobijesz, więc trochę się próbowałem odsunąć.
Pawciu, damy radę, będziemy mieli honorowego.
Czekaj, bo się wypierdalam jak debil.
Przepraszam.
Wypierdalaj.
O, no nie, no i teraz tyle mogę.
Źle, <laughs> źle skoczyłem.
<laughs> Asysta!
<laughs> Tutaj możemy pomijać mecze sprawnie. Znaczy powtórki.
No to prawda.
<laughs> Co tu się stało?
Dobra, ja jadę do piły. O.
To jest prawdziwy trening.
O, o. Czy ja właśnie nam strzeliłem gola?
Pawciu!
No co ty kurwa, zapomnij.
O.
Nie strzeliłem, dobra, okej.
Nie, nie trafię. Za szybkie to jest.
Okay. Ajajaj. Nie podbiłem się tak, jak chciałem.
O.
Szansa dla Pawcia.
Ale że to zrobił babciu.
To było blisko. Chyba.
O, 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 dobra, faktycznie. Dajcie mnie pchną od tyłu i jest git. Dajcie mnie pchną od tyłu i jest git.
Jeszcze jak?
Chociaż czasem, chociaż czasem potrafi to na bok zakręcić tobą.
Poleciałem szybko.
Tak, będziemy się teraz tą piłką tak bawić.
Ja nie będę trafiał.
Chciałem ją podbić. Na lewo, o.
Nie no, widać, że dajcie nam daje fory.
Nie.
Nie, nie, nie.
<laughs>
No tak. No bo od razu z nią latał.
Ach.
<laughs> Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
No kurwa, powtórka z, stamtąd?
Z shorta?
<laughs> Tylko tym razem nie w moim wykonaniu. A nie, to też wtedy było, że ja próbowałem strzelić.
Wypierdalaj. Ty próbowałeś moją bramkę.
To wszyscy się kręci.
<laughs> Tak było.
O kurde, epicka obrona.
O, pff.
Jaka piękny, jaki piękny strzał. Ja pierdolę, co tu się dzieje? Ja pierdolę.
A to był dobry, to była dobra akcja. Dajcie się tak załamał śmiesznie. O, oh.
To samo wpadli, a nie, bo on tam jest.
No way, jak ci odebrałem tą piłkę.
Dajcie patrzeć, czy jestem w stanie wam sam strzelić bramkę.
No trochę tak. <laughs>
Dobra, trzeba blokować pomarańczowego.
Ale w tej chwili jest dwa zero, to jakby samo blokowanie wam nie wystarczy.
Kurwa, chciałem cię wysadzić. Nie wyszło.
<laughs> Chciał się wysadzić.
Wasze, waszym sukcesem jest każda interwencja, jaką on musi przeprowadzić, bo stara się grać totalnie pasywnie.
O!
Co tu się
Strzelił.
<laughs>
Gdzie ja to kurwa bijam, no ja pierdolę.
Nie spodziewałem się podania z tej piłki, tak szczerze trochę.
To było dobre.
Co tu się dzieje?
Ach.
O.
Kiedyś trafię, kiedyś trafię. Ale próbuję regularnie, jak mam okazję.
Co jest?
Dajcie ty cholero jedna.
A i to jeszcze strzelił. To wcale nie jest tak, że trafiłem w niego ten drive.
On praktycznie zagrał w koszykówkę z wami teraz, to jest...
Patrz. O, <laughs> nie polecieli.
<laughs> No, zostaliście prze przelobowani. Dobra, możemy zagrać jeden na trzy, to będzie wesołe. Dajcie się wtedy nie powstrzymuje i będzie latał jak porąbany.
Nie mam pomysłu, co robić.
Wygrać mecz, słuchaj.
Znaczy, mam teraz, znaczy mam teraz w głowie to, że Dajcie nie będzie dawał forów, jak wcześniej.
Ojej.
Więc mo- mogę się zacząć starać.
Oj.
No lepiej zacznij.
To tak, dobra, to wiesz, wiesz, to taki gol na, na podbicie morali.
Patrz, jak ja to trafiłem, kurwa, Zob- widzisz?
Nie no, ładnie się obkręciłeś, no. No, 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 no.
Ja pierdolę.
Ale w ogóle, w ogóle, Pawciu, jak się tak, jak się tak yy, podjarasz, to masz bardzo podobny vibe do Juniora.
Jestem z siebie dumny. No, to jest jedna rodzina.
Oj.
Oj, Loczek nie trafił.
O.
Oj, to ja zrobiłem.
To było kiepskie.
Y, Dziękuję.
O, ja zrobiłem tam jaką kiwkę.
O, o, obijaliśmy się o piłkę jak głupi.
Wcisnąłem spację zamiast shifta.
Nie wiem, co to znaczy.
No, zamiast ślizgu zmieniłem sobie kamerę <laughs> z piłki.
Okej. <laughs>
A, bo ty grasz na padzie, no tak.
Tak.
O, obronił.
Jest! Imponująco.
O kurde.
O, Pawciu, co ty, co ty w ogóle uderzasz tę piłkę?
To ja się Pawciowi nie wtrącam.
Nie mam pojęcia, co ja robię.
O, fuck.
Dobra, trzeba mu wprowadzać chaos do rozgrywki, bo inaczej będzie Lipton. Im więcej ma kontroli nad piłką, tym mniejsze mamy szanse, żeby to ugrać. O, fuck.
Myślałem, że w to trafisz.
<laughs> No, no ładnie.
Tak, wszyscy myśleliśmy, że trafimy.
No nie no. Nie no.
Oj, ale się odbił.
Dobra, nie biorę.
Panie, zobaczcie tego gola. Ja tego nie przewijam, nie?
No ja specjalnie tego nie chciałem dotykać.
<laughs>
Oj.
Porobiony, zobacz.
To nie miało prawa się udać, ale się udało. <laughs>
Jeszcze zabrał busta, to śmieć.
Bardzo dobrze.
No, za to nie zabrałem piłki.
O. Nie wiem, gówno zrobiłem.
Oj, Zardian strzeli na pustą. A jednak nie.
No, widzisz to?
<laughs> Zadion!
<laughs> Nie.
<laughs>
Mamy już ludzi, mamy ludzi, mamy ludzi, mamy ludzi.
Ale fail.
Dobra, ta kamera, kurwa.
Mm. No cóż, przynajmniej dobrze reprezentuje naszą polską mm, drużynę piłki nożnej.
A no, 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 no.
No, no, widzisz, no patrz.
Szczególnie bez lewego. O Jezu, co ja zrobiłem. Dobra, zdążycie, co? Zdążycie, nice.
Zmienię nick na Lewandowskiego.
Nie, kurwa, ham się pojawił.
No.
Wow.
Nie mam boosta, chuja tam zrobię.
No szkoda.
Już mam, już mam.
Dobry odbiorek był.
Nie trafiłem. <laughs>
Czy ja przejechałem po Pawciu?
Boże.
Co się stało?
Aj, pudło.
Chciałem piłka, poleciałem.
Kurde.
On wie, jak grać w tę grę po prostu.
O, wow, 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 wow. Kamera, kurwa, ogarnij się.
Dobra.
Jak kurwa farta.
Ja w ogóle nie korzystam z shift, z kontrola. Czekaj, kontrol.
Ty, co to był za... To samobój był, nie?
Jezu!
Co?
To nie był samobój?
Czekaj, gdzie to poleci? Czekaj, my jesteśmy niebiescy.
Ta, no dajcie to pod... Tak, tak widziałem, że dajcie to wbił.
A. To miałem przez chwilę wyszukiwanie nowego meczu.
Ja też.
Bo dajcie jest hostem i chyba mu coś wyrzuciło grę na chwilę.
A, wywali... Nie, nie wywaliło go. Tak.
Widzowie na, widzowie na YouTubie zrozumieją, co zrobiłem.
On nam dał punkty, panowie.
Zdedosował.
No kurwa, Zardian, pierdol się Zardian.
<laughs>
Co się stało?
Jednak jeden na trzy trochę za dużo, co?
Ja nawet nie zauważyłem, że tam idzie piłka.
Dobre.
Uhuhuhuhu.
O, sorry.
Chcia- Chciałem to wyrównać, ale myślałem, że strzelasz.
Bo, bo chciałem strzelić, po prostu nie strzeliłem.
Aha, la, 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 la.
<laughs> Dobra, słuchajcie, trzeba powiększyć tą przewagę, bo trochę strach teraz się bronić.
Nie! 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 Nie!
No to masz powiększoną.
Dzięki.
Spoko.
Ja bym nie trafił.
Co tu się odwaliło? A, ona się tak odbiła, bo...
No Pawcio, na, pa, pa, Pawcio mi pomógł.
A, faktycznie nie zdążyłbyś chyba do tego, no.
No chcia... Chciałeś, żeby powiększyć przewagę, no to.
No chciałem powiększyć, prze...
Za mnie to.
Widzicie, że piłkę trafiłem.
powiększyć przewagę. Z jakiej strony na to nie spojrzysz, nie została powiększona.
<laughs>
Nie.
Gdzie użyłem takiego sformułowania, którego nie możesz obrócić tutaj.
Tak, ja wyjebałem się.
To niedobrze, Babciu, w tym momencie.
O, nie trafiłem.
<laughs>
Jak to w ogóle bałem cię. Oj. Tak nie.
Oj, co tu?
Oj, co tu się dzieje?
Ojej, co wy robicie?
O, dobra, już, już rip. Mogłem to uratować, ale no cóż. Mogłem to strzelić, to był ten złota chwila.
Złota to będzie bramka.
No nie, bo właśnie mogła być ta bramka, ale nie wyszło. No nie, do takiej już ziemi. To o czym ty mecz się nie kończy?
Próbo... No bo leciała po rancie jeszcze. Ona musi na, na podłodze wylądować. Rant się nie liczy.
No tak, tak, to myślałem, że ona leciała to. O. Czemu auto się nie chce obrócić? Co jest? Wciskam W i...
Aj, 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 aj. Miałem taki pomysł dobry.
Dobrze, nikogo nie było. Dziękuję panowie.
No właśnie. O, o, o nie, o nie, o nie, co ja narobiłem. Zawsze jak tak na środek wystawię, to potem wiem, że to stracę na tym więcej niż zyskam.
Podanie!
Aj, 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 pudło. Dobre podanie, Pawciu.
Czekam aż widzowie w komentarzach mnie wyzywają, że nie jestem diamentem.
<laughs> To można pokazać tylko na rankedach, jak się faktycznie przejmujesz. Pudło.
Kurwa, no pierdolę tą grę.
Filisiu.
O, Zardion.
Przecież, przecież ten mecz jest for fun, no to co?
Ale trafiłem w piłkę łatwą. No i wyjebał mnie jakiś zardzion.
Znowu nad bramką.
Nie no, widać, że jesteś graczem Rocket League.
No kurwa mać!
Ja się przy C S-ie nawet nie denerwuję, ale ostatnio trafiłem na takiego typa, który właśnie podobnie się zachowywał.
W sensie, że wyzywał cię?
No, no. Za każdy mój y, strzał, który nie trafiłem, ale jak już coś trafiłem, zabiłem dwóch naraz, takie nice, nice, very nice, good, good.
<laughs>
<laughs> Good, nice, nice. Give me a K, give me a K, give me a W P. Tak było. Hmm. Ostatnio trafiłem na chłopa, który się nazywał Pasza Biceps i ja tak patrzę, to musi być Polak, nie? No to piszę mu coś tam, nie, on mi do mnie gada po angielsku, pisze po angielsku, ja mówię, ja napisałem, ej, skoro jesteś Polakiem, to weź, że napisz po polsku, a on, what? Co ty do mnie mówisz, tylko po angielsku, nie? What you talking for me? Ale takie, później idę do tłumacza, żeby zrobić całe zdanie, że dlaczego masz taki profil, bo no, dlaczego masz taki profil, udajesz Polaka, ten, a on cisza, <laughs> co nie wiem. No to też chyba ten mecz wygraliśmy.
Coś tam uratowałem. A ostatnio trafiłem na jakieś dziecko, które tam y,
Uuu.
Dajcie mi oddał gierkę.